A trio that I do watch quite a bit is Kami SETI TEEQ. I do think, you know, they're pretty fun to watch and you can learn a lot from them.
Einfach sprayen und das ist es. Und jetzt fighten sie im Low Ground.
W tym czasie Teku zabija, będzie wyższego i Mr. Savage'a, czyli mamy 3 na 2.
Fidel goes down. Now it's a 3v1. Where is Janice? Janice is there and Janice is gone. 10 eliminations and the victory royale.
Double up with the pressure. Doubles up as well, but it's your champions, your reigning champions that roll in. That's wrap for now. Look at height though. Same perspective as last game. Tapix Hen gonna be rolling in. Is pushed far forward and a lot lower in that supreme first place slot. Setty, Kami, Teak. Overall low, their shields are not going to be as high, but look at the focus. Look at the perspectives they're looking at in terms of the damage they're trying to put down. It is just singling out zone players looking for any elim possible.
Kolejna rotacja. No Areni zabija młodego.
304 punkty już na ich koncie, czyli git.
Tak, Polacy aktualnie w dalszym ciągu pierwsze miejsce w tabeli. Czy Seti będzie wjeżdżał na plecy? Zobaczmy, Seti szuka tutaj tych fragów. Seti teraz ma szansę zabić KPI-a. Seti boksuje! Jest frag dla Polaków, bardzo ważny.
Kami zabija, Czyli w sumie najlepiej, bo Kami miał niewiele HP.
Ale dobra, wita.
Josie gets caught lacking though, gets a Polish trio in his face. And that's a big refresh. That's a very big refresh. 70 builds now in total for Kami. Seti probably has a little bit more, but they're still getting pressured out. He does get shield at least at this point.
I don't think you guys understand how impressive that was from Setty to land and actually diagonally expand a layer up, every build placed perfectly for his team to just roll in and have a super base of 17 angles to work from. Seti's just insane. I know it's not a crazy one-shot hospital flick pump, but that was beautiful. Kami now gets to activate through that. Trulex is still popping off. Kepi gonna be down on that surge, but finally it goes away as the 7th zone locks in.
Zobaczmy, Teku 20 HP na koncie, Seti będzie teraz wchodził na plecy Trulexowi. Proszę, Seti! Jest frag Setiego, zabity Deps! O proszę, żeby tutaj był dobry refill.
Teku pada, Teku pada niestety.
Teku wyeliminowany, to jeszcze na plecach Seti też pada.
Zostaje samemu.
Kami w klaczu.
And Trulex here, they haven't gotten the back close, and Nebs gets caught out for it, but T gets caught out from the other side of the zone as well. And there's just trying to frag out as many times as possible. Top 12 right now for Kami.
Kami aktualnie top 9. Kami, czy zdobędzie jeszcze jakiś refill? Kami, widzimy, że 0 materiałów na jego koncie. Będzie chyba wchodził na plecy tutaj.
O kurde, to jest...
Oj.
Oj, oj, Kami <laughs> tak troszkę na spokojnie widzimy. Aqua wyeliminowany.
No tak, Kami chce tylko placementy, bo tu dużo placementów. Ale
Kami?
Ale leci, ale moment, ty.
Dobrze, o nie, Kami wejdzie na plecy chyba Polakom.
Kurde.
Tak.
Top 8 już wleciał, kolejne placementy Kami robi.
Top 8, git.
So Kami's going to be very careful here with no builds and no opportunity to edit here. He's going to have to catch somebody, but already a big trio, two trios here on the opposite side. And Kami's still moving, gets in the truck. Yes, gets in, just stay. Oh no, he almost had to play X squeeze, closes that out.
Kami jeszcze do fury wskakuje, Kami tu jakieś dzikie akcje robi, ale jest wyeliminowany.
Aj, Top 7, top 7, także tak czy inaczej nie jest źle.
Oj, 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 oj! Zabili, jakby ich teraz zabili. Proszę.
Dawaj, sprawi tam Queziego nowa.
Proszę. Ale byłoby dobrze.
Polacy już drugie FNCS-y wygrywają, nie? Wygrali dwa razy z rzędu
Jak wygrają, to kurde.
Będzie grubo.
Oj, teraz widzimy, że Tomas będzie rotował launchpadem i wydaje mi się, że Polacy nie są w stanie go zatrzymać, chyba zniszczyli tego launchpada.
Oj, Tomas spada. Oj, zobacz, Anas chyba umiera od zona.
Dobra, jest Seti, jest Teku, jest Kami. Teku widzimy, że już dobija też Anasa. Są trzy fragi na koncie Polaków. Seti na razie na spokojnie. Widzimy, że strefa pod Polaków. Idealnie. Dobrze, no Polacy, kurde, Seti, Kami, jakieś fragi.
Hen with no builds, trying to sneak up on a full thing. He does get caught out and eliminated, and it is Benji Fishy with the job getting it done. But the defending FNCS champions here are operating as per usual on the low ground as a trio.
Czyli Tomek w ogóle nadal żyje. Jako solo od pierwszego movinga już do top 6 dożył.
Zobaczmy.
To jest niezłe.
Polacy za chwilę będą musieli łapać jakiś refill. Polacy będą musieli tutaj fragować. Zobaczmy, jaki mają plan na tą grę. Benji Fish jeszcze z jakimiś fragami.
Tomasz pada zabity przez Hena.
14 sekund i pojawi się ostatni zone. 13 osób przy życiu.
Desperate though, they're going to be running out of mats. Benji Savage and Andretta have gotten so much done right now in terms of taking out every single squad. Look at it though, Savage low on shields, Andretta no HP, no time for the medkit either. Benji is going to be damaged, so damaged that he has nothing really left in the inventory after these two shields. It's going to be an all-in from this team, and they have another big one to deal with on low grounds.
That's the Benji we know, and no, Benji with 5 eliminations gets wiped out. It's Teak with the two-piece. Kami setting Teak now are going in a 2v3 against Vadil and Noah Riley here on high.
Czyli mamy 3 na 2 na high groundzie Janis, zobaczmy.
Janisz z Noah Riley na high groundzie, a Seti z Tekiem i Kamim na low groundzie. Co się tutaj dzieje?
Einfach sprayen und das ist es. Und jetzt fighten sie im Low Ground. Teak down, Savage down. Nee, never mind. Das komplette Trio von... Oh mein Gott. Ey, Kami ist einfach so krass. Kami, der Pole, ist einfach zu crazy, Chat. Was willst du dagegen sagen? Du kannst dagegen nichts sagen. Kami, der Pole, gewinnt das Ding. Ja. Guck mal, jetzt haben sie 5 weitere Splashes. Kami, der Pole, gewinnt das Ding, Chat. Und nicht nur irgendwie, sondern mit 10 Kills. Und das ist doch einfach nur crazy. Ey.
Janice is there and Janice is gone. 10 eliminations and the victory royale. All it took was flying to land to get together, and boom, baby. That is a huge straight start.
You must have forgot. You must have forgot about Seti Kami Teak and the Thomas HD clutch. That is just insane from every team to elevate their gameplay on the second day where the points double up, where the pressure doubles up as well. But it's your champions, your reigning champions that roll in.
Jest giga dobrze.
Tutaj za wina jest 60 punktów, nie? I w sensie i za 4
I 3 trio, które wymieniłem, są w top 3. Co prawda w trochę innej kolejności, Jest launchpad.
Jest launchpad. Proszę, bez laserków. O nie. Dobra, chill, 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 chill.
Dobra, Kami ląduje na Setim na spokojnie.
Seti chyba w zonie. Let's go.
Top 17, 43 osoby.
I Quezi 0 HP!
Ale patrz,
Daj mu, nice! No, Reilly zabija Queziego!
No i zabija Queziego. Kami z fragiem.
Troszkę więcej. Kami zabija Etukę. Nice, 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 Kamiński. Kami, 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 Kami przyciągnął chyba jakiś lód.
Jeszcze może się uda przyciągnąć, tam jeszcze Hoti niezbyt wiele HP.
Teku harpunuje.
Anas jeszcze zabija, czyli tam.
Nice!
Nice!
Bike leży!
Nice!
Ale bajspocik.
Teku i Kami zabijają.
W tym czasie na Achreli zabija.
Czy to jest Polaków? Powiedz, że to jest Polaków, błagam.
A tam jeszcze są schody metalowe w pełni zbudowane wokół w sumie.
Tak? Zone do tyłu? Okej, no tak, tak w bok troszkę. Polacy tych.
Ale pa w ogóle z cztero...
Oj! Kami 0 HP.
Ale Kami ma niezbyt wiele, dokładnie.
Kami chyba umiera. Kami
Oj,
Kami umiera.
dead.
Kami ginie.
Teku zabija!
Nice.
Teku dwa
Dobrze, Maciek.
Teku 0 masa, tutaj wszystko płonie, nie ma HP.
flopery jeszcze ma.
And they're continuing on that trend in this game as zone pulls north towards Weeping side. Still 7 trios left alive. Seti gets another kill. That's 6 now in total. Every single kill counts. 494. T gets taken out. Now it's all up to Seti. He needs to keep this gap very, very small if they're going to have a chance at keeping this final interesting.
Podmianka.
O, jest podmianka, jeden strzał, nice, Ghostless nie żyje.
Proszę, jest! Jest! Super!
Ważny kill.
Seti i Teku ładnie teraz razem.
Fajnie, gdyby udało się zebrać lód, bo tych materiałów zdecydowanie brakuje.
Będzie. Będzie.
I kolejny frag, nice!
Kolejny frag! Super, Seti!
Pięknie, Seti zabija Wajza.
Bardzo ważne fragi teraz od Iwo. Są dołożone.
Iwo jak Jorro.
Iwo schodzi na dół.
Teku dead.
Top 5.
4 trios left alive. 2 more builds for Seti, and I don't see how he's going to do this. Unless he gets a cheeky little kill on backside of zone, he's not going to be able to get that. Default by himself as well. 360 point. Gets a shot on Hen.
Seti jest sprayowany, dwie budowle.
Oj, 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 tutaj wydaje mi się, że
Na Lowgrandzie jest jeszcze trio, więc
To całe
ciężko będzie
najgorzej.
trio.
cokolwiek zrobić.
Nie.
Oj, oj.
Bez szans, bez szans, ale i tak świetnie.
Kefi jeszcze pada z PKR-em w ogóle.
No i Tyson, Tyson, ogromna przewaga.
Kurde.
To jest najgorsze akurat.
Bardzo źle.
Ostateczna tabela. FNCS Grand Royal. Polacy na miejscu drugim.
Drugim!
Dobra, git.
Uff. Sekundeczka, sekundeczka.
Seti smutny. Seti wygrał 150 koła dolców, jest smutny, rozumiesz?
Nie, no zajebiście, zajebiście, panowie. Myślę, że kurde. Ale oni są takie coś niezadowoleni, mam wrażenie. Nie podoba mi się to.
Ja ukrywam emocje w środku.
Tak?
No widzisz.
Dusza się cieszy, ale ciało się nie cieszy.
<laughs>
Dusza się cieszy, ale...